Przede wszystkim nie graliśmy wcześniej, dlatego taka seria, zaraz w sobotę gramy kolejny sparring. A co do samej gry, no to w poniedziałek graliśmy w trudnych warunkach na małym boisku, ale przede wszystkim tak samo jak i dzisiaj, nie chodzi mi o wynik. W zasadzie gramy cały czas jeszcze dwoma jedenastkami. Mówię, jest jeszcze taki etap selekcji. Pewne rzeczy są pozytywne, ale jest jeszcze dużo, dużo, dużo do poprawienia. Myślę, że zdążymy, także na ligę wystartujemy i będzie w porządku. Znaczy ja się cieszę, że stwarzamy sytuację. Dzisiaj przyjechał taki zespół, który fajnie otworzył, grał dwójką napastników z przodu. Podobnie było w Pilźnie i to dla nas fajny taki materiał do analizy. Jeżeli chodzi, mówię, stwarzaliśmy dużo sytuacji. Fakt, że jeszcze mówię, brak tej skuteczności stwarzamy, no ale też trzeba poprawić, co by nie mówiąc, obronę, no bo straciliśmy tutaj dzisiaj 4, w Pilźnie jedno, także mówię, jest dużo, dużo, dużo pracy.
Jak na razie regularnie w ostatnich dwóch spotkaniach strzelają młodzi Dawid Sojda i Kamil Wilk, czyli ten nowy, który wzmocnił drużynę przed sezonem.
No ja mówię, czasami tak jest, że <laughs> mówię, można strzelać w sparingach, a liga co innego, no ale to mówię, ja tylko się cieszę. Oni sami wiedzą, że jeszcze mają dużo pracy przed sobą, są młodymi piłkarzami, sądzę, że się nie będą podniecać, że tu strzelili. Ale to mówię, to dobry znak i oby to mówię, ta forma przyszła w odpowiednim momencie, wtedy będzie bardzo dobrze.
Chyba dobrze wprowadziłeś się do zespołu. Dwa ostatnie mecze sparingowe i dwa gole dla Jaskółek.
Tak, to jest pozytywnie mnie chłopaki przyjęli, mimo że jestem nowy i młody jeszcze. Więc jak na razie wszystko dobrze idzie, dużo treningów. Dużo fajnie się gra z chłopakami nowymi, bo są naprawdę w porządku i myślę, że będzie dobrze.
Przyszedłeś z czwartoligowego Dunajca Zakliczyn, z jakimi nadziejami?
No tak, wszyscy chyba. Awans, nie? Jak najlepsze gry, jak najlepiej się pokazać przed trenerem, jak pomóc kolegom nowym z drużyny. Tylko awans. Byliśmy na obozie, trener wszystko dobrze przygotowuje, wszyscy się przykładają, wszyscy chcą jak najlepiej i myślę, że jest dobrze. A co do mojej formy, to jak na razie nie jest źle, a zobaczymy, co będzie w lidze.
Czy to, że właśnie jesteś tutaj dzisiaj, oznacza, że rozpocząłeś treningi i wracasz powoli do grania w zespole?
Tak, no, jestem po operacji. Ciężka kontuzja, można powiedzieć, dla piłkarza. Ale no niestety takie przypadki się zdarzają i chcę po tym okresie wrócić do zdrowia i spróbować swoich sił z powrotem w Tarnowskiej Unii.